Dzień dobry, witamy Państwa bardzo ciepło i serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Dzisiaj zapraszamy Was na vloga, podczas którego opowiemy, zgadnijcie o czym? O książkach.
Nie będziemy się opowiadać o kosmetykach, sukienkach i różnych innych rzeczach.
Ale słuchajcie, oczywiście, że to nieprawda, ale chcielibyśmy Was też zaprosić, bo my się z Małgośką już za kilka dni wybieramy na jeden z najwspanialszych, zresztą chyba naszych takich ukochanych festiwali górskich, oczywiście do Lądka Zdroju.
Nie, to nieprawda. <laughs> Więc jak tam będziecie, to możecie przyjść, przybić nam z nami piątkę, porozmawiać chwilę. My chętnie.
Tak, i jeszcze chciałem Was zaprosić w piątek chyba o 13:00. Będziemy rozmawiać z Andrzejem Marciszem, to jest taka postać w świecie wspinaczkowym, w świecie górskim. Człowiek, który oczywiście wydał dwie książki, które są takimi przewodnikami dla zainteresowanych, jak na przykład chodzić po drogach ubezpieczonych typu Orla Perć, czy inne żelazne percie, i dla bardziej zaawansowanych też książkę wydał o górach. Także bardzo będziemy prowadzić ten panel, prawdopodobnie tylko ja.
<clears throat> Więc nie wiem, dlaczego mówisz to w liczbie mnogiej, zostałam absolutnie wykluczona.
No, to się jeszcze okaże wszystko. Zatem będziemy na Państwa czekać w Lądku.
A dzisiaj zdradzimy Wam tylko tajemnicę a propos naszych książek, które czytamy, że przynajmniej z mojej strony to będą książki z dziedziny serie.
Serię.
Tak.
Brzmi groźnie. Ja też Państwu opowiem, bo parę rzeczy dostaliśmy od naszej Wicki i chciałbym pokazać dwie książki, które w ogóle nigdy nie przez ręce mi nie przeszły i nigdy.
A, okej. Joasiu, pozdrawiam Cię i bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za te wspaniałe prezenty.
Chociaż wiem, że tego w rzeczywistości pewnie teraz nie oglądasz, ale no.
Słuchajcie, no dobra, to bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Zaczynajmy. A może te? Wiem, że są odjechane, ale zobaczcie to.
Ja jestem na nie, jakby co.
Czaderskie są, ale są jeszcze jedne. Myślę, że to po prostu i wyglądają
Po prostu pasują do ciebie te okulary.
Pasują mega, nie?
No. I ty mówisz, że nie nosisz złotego, a tutaj na naszyjniku masz złoto.
Ale możemy zamówić je w srebrnym kolorze. I być może tak zrobimy.
Ja jestem za złotem.
Yes.
Mów do mnie tak, bo lubię słów twoich smak. Mów tak, i chociaż czas pewnie odmieni kiedyś nas. Mów tak, mów do mnie tak, bo lubię słów twoich smak. Mów tak, i chociaż czas pewnie odmieni kiedyś nas. Mów tak.
To ja, szanowni państwo, zacznę od takiej literackiej bomby atomowej. Jérôme Le Bris, Schronienia. To jest kryminał, tudzież historia, oj nie tudzież, to jest kryminał albo historia psychologiczna. Wyobraźcie sobie, jak ta książka się zaczyna. Tutaj niczego nie spoileruję, bo to jest na pierwszej stronie. Do sali wykładowej wchodzi pan profesor, który mówi: słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tematem, czy też historią, którą ja nazwałem schronieniem Sandrine. Na próżno jej szukać w internecie, w gazetach, w telewizji. Ale słuchajcie uważnie, a potem będziemy o tej historii dyskutować. I zaczyna opowiadać. Natomiast narracja w tej książce jest w pierwszej osobie, czyli jakby poznajemy te wszystkie historie najpierw z punktu widzenia głównej bohaterki, właśnie tej Sandrine, która jest taką reporterką chyba i dostaje zadanie zrobienia reportażu, gdzie w małej wioseczce francuskiej ktoś pomalował krowy w znaki faszystowskie. I więcej Państwu nie powiem. Po raz pierwszy się spotkałem z książką, w której tak wiele jest niewiadomych, tak wiele się dzieje, tak wiele jest nieprzewidywalnych zwrotów akcji. Ja tą książkę, i to mówię z ręką na sercu, stawiam obok, nie wiem, Milczenia owiec, Czerwonego Smoka, czyli takich, wiecie, tuzów tej literatury, która na zawsze wpisała się w kanon tej takiej kultowej książki, czy też kultowej historii. No, wspaniała rzecz. Bardzo, ja już ją przeczytałem, także naprawdę Państwu polecam. Trwam w zachwycie. Druga książka, która na mnie też bardzo duże wrażenie zrobiła, to jest 99 ofiar Tytusa Meyera, autorstwa Marcela Mossa, czy też osoby, która ukrywa się pod tym pseudonimem. Jest trochę jak zwykle u Marcela Mossa, gdzie on nam rzuca pewnego rodzaju dylemat i Zostawia nam ocenę. To jest historia mordercy, wielokrotnego mordercy, który po wielu, wielu latach spędzonych w więzieniu wychodzi na wolność. Odnajduje go pewna reporterka, która chce napisać o nim książkę. I on zaczyna jej opowiadać swoją wersję historii. Czy 90 ofiar to jest ta właściwa liczba niestety zamordowanych przez niego osób? Tego dowiecie się Państwo z tej książki. Natomiast dylemat jest inny. Marcel Moss stawia taki znak zapytania, czy też zostawia nam taką rzecz do oceny. Czy to, w jaki sposób spędziliśmy dzieciństwo, okropne, najgorsze na świecie, usprawiedliwia nasze późniejsze czyny? Każdy niech z Państwa odpowie. Ja odpowiedź znam. Natomiast na pewno rysuje się inna historia tego mordercy niż ta, która została napisana w mediach, czy też opowiedziana przez sędziów, czy też inne osoby. Bardzo ciekawa rzecz i też mi się ją bardzo dobrze pisało. Doceniam nienachalność i zostawiania tej furtki do interpretacji dla czytelników przez pana Marcela Mossa. Także też polecam bardzo serdecznie. No i dwie książki, tak jak Państwu mówiliśmy na początku, które mi zupełnie umknęły i chyba już wiem dlaczego. Polskie Stowarzyszenie Przyjaciół Tybetu wydało kiedyś taką książkę. Tybet, odcinanie głowy węża, świadkowie, fakty mówiące za siebie. To jest reportaż o ludziach Tybetu, o Tybecie, o sytuacji, w której to państwo zawsze było praktycznie pod rządami innego mocarstwa, ciągle tłamszone, ciągle pozbawiane możliwości swojej kulturowości, swojej autonomiczności. I no, mi serce się oczywiście kraje. Niestety nigdy nie byłem w Tybecie. Bardzo, bardzo bym chciał pojechać. Myślę, że to jest taka moja idea fix. Ale cała historia, właśnie cała ich religia, ale też miłość do świata, do życia, do zwierząt, do siebie. To jest coś, co powinno być nadrzędną cechą wszystkich innych państw, a to jest państwo, które po prostu cały czas uporczywie pod jarzmem jest trzymane. Szkoda, żal, mam nadzieję, że się to zmieni. Wspaniała opowieść. I pani Magda Lassota w cieniu Everestu. Ta książka mi też umknęła, bowiem to nie jest o wspinaniu, o zdobywaniu wielkiej góry, a raczej to są historie i naprawdę piękne zdjęcia osób, które siedzą w bazie pod Mount Everestem i szykują się dopiero do wyjścia na tą górę. Dlaczego tutaj przyjechali, kim są, skąd pochodzą, jakie mają właśnie motywacje. To są, <coughs> przepraszam najmocniej, to są historie, które znajdziecie w tej książce. Wszystkie te cztery bardzo Państwu Serdecznie polecam i oddaję głos Małgosi. Do zobaczenia.
Dzień dobry moi drodzy, przyszłam dzisiaj popowiadać Wam trochę o książkach, które aktualnie czytam. I zacznę od, jakoś pod kątem serii ten chyba vlog będzie wyglądał, bo ja czytam serię teraz, a właściwie pierwszą książką i drugą tego pisarza, czyli Michał Zgajewski, Ciemność żyje w nas, to jest pierwsza seria, o której chciałam Wam opowiedzieć. Słuchajcie, pierwsza książka, którą przeczytałam, miała głównego bohatera, który był prywatnym detektywem, ponieważ przydarzył mu się wypadek w robocie, był policjantem i chyba kogoś zastrzelił, już nie pamiętam, jaka to była dokładnie historia. Natomiast, no i niestety już nie mógł tym policjantem dalej być, no i postanowił zostać prywatnym detektywem. Słuchajcie, od razu Wam powiem tak. Już po pierwszej części o Norbercie Krzyżu miałam takie przemyślenie, zresztą rozmawialiśmy o tym z Danielem, bo on też to czytał, że to jest taki bohater, dla mnie absolutnie antybohater. To jest tak wkurzająca mnie postać, to jest taki dla mnie nieudacznik, taka nawet nie ciapa, za przeproszeniem, bo on nie jest ciapą, jemu wychodzą ostatecznie <laughs> różne rzeczy. Natomiast prawda jest taka, że on jest jakby czasami prowadzony przez życie. On nie prowadzi swojego życia, tylko życie prowadzi jego. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że decyzje, które podejmuje, zawsze mają jakieś negatywne konotacje i jakby on nie był sam w stanie tych konsekwencji przyjmować na klatę i podejmować tych decyzji, więc brnie ślepo tam, gdzie go życie zaniesie. Ja nie znam takiego bohatera, którego tak bardzo bym nie lubiła, jak Norberta Krzyża. Naprawdę. Nie pamiętam, który bohater kryminalny w ostatnim czasie wzbudził we mnie tyle emocji, żebym po pierwsze chciała dalej o nim czytać, bo on jest ciekawą postacią. Właśnie dlatego, że on mnie tak wkurza, jest tą ciekawą postacią. Właśnie dlatego, że jest taki nieogarnięty, dlatego, że jest taki jakiś czasami rozmemłany, taki dający się prowadzić kobietom za nos. Bo wokół niego zawsze kręci się masa kobiet. Natomiast jest tak w tym irytujący, że naprawdę jak czytamy o tym bohaterze, czytamy, co mu się przytrafia, no to ja jestem po prostu absolutnie matko jedyna, kiedy ten człowiek wydorośleje, kiedy jakoś się zmieni to postępowanie jego, kiedy pokaże życiu, że wie, co robi, bo mam wrażenie, że on nie wie, co robi. W tej części, słuchajcie, Norbert Krzyż otrzymuje zlecenia, mianowicie przychodzi do niego młody mężczyzna, który mówi, że obawia się o swoje życie i natychmiast chciałby mu zlecić robotę. Natomiast nasz bohater Mimo że groszem nie śmierdzi, nasz bohater mówi mu, że o, zobaczymy, może jutro, może po południu, może w grudniu, może nigdy. Jakoś tam się odżegnuje od tego zlecenia. Ostatecznie tamten go namawia, namawia, namawia i w końcu Norbert mówi, no dobra, przyjadę do ciebie, to pogadamy o tym bardziej. No i przyjeżdża, ale niestety znajduje już tylko i wyłącznie zwłoki swojego potencjalnego klienta. No bo rzeczywiście przewidywania sprawdziły się, no i ten został zamordowany. Właściwie przewidywania tego klienta i on został zamordowany. I okej. Już tutaj miałam po prostu, Matko Norbert, skoro nie masz pieniędzy, dlaczego nie przyjmujesz tego zlecenia? Nie rozumiem. No ale okej, nie muszę wszystkiego rozumieć. Ludzie kierują się różnymi instynktami. Po czym pojawia się u niego siostra owego zamordowanego chłopaka. No i ona jest bardzo ładną kobietą, żeby nie powiedzieć prześliczną w oczach Norberta. No i Norbert oczywiście już myśli o niej tylko w kategoriach jakby ją tu zaciągnąć do łóżka. Ale wiecie, to nie jest takie słodko pierdzące i rozkoszne, jakieś takie, wiecie, zakochane, tylko on po prostu chce ją zaciągnąć do łóżka, najzwyczajniej w świecie. I oczywiście na prośbę tejże siostry tam zajmuje się dalej tym morderstwem brata. Okazuje się oczywiście, że brat miał kłopoty, bo był dealerem narkotykowym, więc wokół niego działy się różne rzeczy, ale będę cały czas podkreślać. Bohater Norbert Krzyż to znielubiana przeze mnie absolutnie postać. Absolutnie nie mam w głowie innego takiego bohatera, którego tak bardzo bym nie lubiła i tak bardzo czekałabym na dorosłość <laughs> i jednocześnie chciała wiedzieć, co się dalej wydarzy. Więc tyle tytułem wstępu, ale musiałam Wam powiedzieć o Norbercie Krzyżu, dlatego że no ta postać po prostu, ja ją mam cały czas w głowie. Myślę, że ona długo ze mną będzie, żeby nie powiedzieć do momentu, w którym pojawi się inna, tak bardzo frustrująca mnie i tak bardzo wkurzająca mnie postać. Ale to nawet jak teraz cofam się pamięcią wstecz, to nie znam takiej osoby. No, więc to na dzień dobry. I słuchajcie, kolejną serią, do której wróciłam, to jest Tess Gerritsen i Skalpel. I to jest kolejna część przygód detektywki Rizzoli i patolożki, która, poczekajcie, bo nie pamiętam, jak ona się nazywała, ja mam problemy z takimi rzeczami, ale pamiętam Rizzoli. I patolożki, z którą współpracuję. Ta seria to jest seria thrillerów medycznych. Nie wiem, czy mieliście kiedykolwiek do czynienia z tym, czy nie.
Natomiast jeśli szukacie, to jest akurat trzecia część, jeśli szukacie wciągających thrillerów medycznych, które są absolutnie poukładane pod kątem tym właśnie medycznym, czyli rzeczywiście tam są, widać, że autorka się bardzo mocno przyłożyła do tego, jak wygląda praca patomorfologa, jak wygląda praca patologa, to środowisko policyjne i tego, co się dzieje ze zwłokami później, jest jej bardzo mocno, jest przez nią bardzo mocno zbadane i to rzeczywiście mocno wybrzmiewa w tych książkach. I to jest kolejna część, w której oczywiście Rizzoli musi się zmierzyć ze swoją traumą, a mianowicie człowiek, którego posadziła do więzienia, nie będę mówić kogo, bo ci z Was, którzy jeszcze nie czytali tej części, czytali wcześniejsze dwie, to nie chcę im zdradzać tajemnicy. I Rizzoli właśnie musi się zmierzyć znowu z tym, że znienawidzony przez nią i złapany przez nią morderca ucieka z więzienia, łączy się z drugim mordercą, w jaki sposób tego jeszcze nie wiemy. No i wspólnie polują na kobiety, w tym oczywiście Rizzoli. Tutaj się też pojawia postać pewnego detektywa z FBI, który oczywiście nie pała, znaczy do którego nie pała miłością Rizzoli. Dlaczego? Tego też Wam dzisiaj nie powiem. Ja wiem już dlaczego. Zresztą jak on się tylko pojawi, to Wy też będziecie wiedzieli, ale nie chcę Wam zdradzać tej tajemnicy. No i co tam się między nimi będzie działo, to też możecie sobie doczytać. No ja bardzo lubię. Jestem zaskoczona, bo jak sprawdzałam swoje oceny na Goodreadsie wcześniejsze książek, to tak zerknęłam sobie, jak moja córka oceniała, Zuza, te książki. No i na przykład ja dałam 4 gwiazdki, a ona dała jedną, więc zobaczcie, jak bardzo mocno się różnimy w różnych swoich ocenach. I oczywiście Wy i my również. Natomiast no, wiecie, co ja czytam, wiecie, jakie książki mniej więcej lubię i jeżeli to jest mniej więcej to samo, czego Wy poszukujecie w książkach, no to myślę, że to takie polecajki będą również dla Was dobre. Tess Gerritsen, jak się skończy, też Wam powiem. No i Michał Zgajewski, jak się skończy historia Norberta Krzyża, powiem Wam oczywiście w aktualizacji, jak spotkamy się z Danielem na podsumowaniu. No to pa! Zawsze mnie zastanawia, która część jest która, ale w Ikei to jest wszystko tak elegancko zrobione, że raczej nie będzie wątpliwości. Jeszcze Ikea mnie nie pokonała, aczkolwiek czasami jest gorzej, w sensie trudniej. Na razie z pełnym sukcesem. <laughs>
A kto prośby nie posłucha w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie ten pański krzyż.
A w przerwie, bo mamy do spektaklu jeszcze 2,5 godziny, proszę bardzo, aktorzy czytają. I to co, panie Danielu?
Tak, czytam Ciemny Las, drugą część trylogii Problem Trzech Ciał. Polecam każdemu, kto jest fanem sci-fi, literatury. Człowiek, który to stworzył, nie wiem, jak się to wymawia, Cixin Liu, ma nieprawdopodobny łeb.
Cixin Liu.
<laughs> Bo ktoś, kto coś takiego wymyślił, musi mieć nieprawdopodobny łeb. Polecam.
I nasz drugi kolega. Pawełku, co czytasz?
No Wieśka.
No Wieśka i co?
No nie oceniajcie mnie, jestem sentymentalny.
A wiesz, że będzie nowa część, już, ponoć już jest napisana i cieszysz się z tego? A coś chcesz powiedzieć o tej książce, o Sapkowskim?
Tak. No wyszło mu to. Ryczę co kilka stron. <laughs>
Rozumiem. Ryczysz z uśmiechem.
To jest dobry powrót do korzeni.
Bardzo dziękujemy wam za te wypowiedzi i do zobaczenia. Dzień dobry, to witamy Państwa na podsumowaniu tego vloga.
Pomyślałam sobie, mój drogi, specjalnie nie dałam Ci dokończyć.
<laughs> No.
Pomyślałam sobie, że porozmawiamy o Norbercie Krzyżu, ponieważ Ty czytałeś pierwszą część i chętnie przypomnę widzom Twoje zdanie na temat tego bohatera.
A mi się on bardzo podobał. Nieoczywisty detektyw, też walczący ze swoimi trochę demonami, nie najłatwiejsze relacje z kobietami, jednocześnie bardzo zaangażowany w śledztwo, taki moim zdaniem taki wilk, taki człowiek, który bez rozwiązania sprawy nie może spać. Tak w kilku słowach. A co?
No to jest postać, której nie cierpię, ale powiedziałam, że... Zresztą ja mówiłam to, bo ja nie wiem, czy pamiętałeś, że ja o tym mówiłam wcześniej.
Ja wiem.
Ale powiedziałam, że nie cierpię jej mimo wszystko, chcę wiedzieć, co się z nią dalej dzieje. Ja nie mogę przeżyć, że w wieku, jakim on jest, można być tak dziadersko niedojrzałym, że można być tak podatnym na, nie wiem, obiekty wizualne, że można tak myśleć rozporkiem, a nie głową, że można w ogóle nie dopuszczać tej części głowy do głosu.
Mhm. 40 plus, no.
Jest to dla mnie tak absurdalny bohater, w sensie takim, że no po prostu, no właśnie widzicie, on wzbudza we mnie tyle emocji, że to znaczy, że chyba...
Aż się zagotowałem, szanowni państwo, i aż mi tak już tutaj odrobinę tak spociłem się.
<laughs>
No dobrze, Małgosiu, ale to wszystko rozumiem.
No.
Tak, jest, lubisz innych bohaterów.
Tak, ale chciałam podkreślić bardzo mocno, że właśnie to jest fascynujące w tym wszystkim, że ta postać...
Mhm. Świetny wstęp w ogóle.
Ale podobne zrobiłam na aktualizacji.
<laughs> Dobrze.
Bo chciałam powiedzieć, że w tej książce się wszystko zgadza, bo narracja prowadzona jest przez naszego głównego bohatera. Stąd my bardzo mocno możemy dowiedzieć się, jak on myśli. Co on myśli. Dlaczego on tak myśli. Bo on nam o tym opowiada. No i stąd też to takie mocne, to wniknięcie w jego głowę powoduje to, że ja mam szansę się z nim albo utożsamić, <laughs> albo też odwrotnie. No przy czym, jak wiecie, to ja odwrotnie.
Mhm.
Natomiast to jest w tym fascynujące, że się chce wiedzieć, co jest dalej. Co do historii, to tutaj nie mam jakby żadnych, znaczy w ogóle nie mam do tej książki żadnych zastrzeżeń, ponieważ historia toczy się wielowątkowo, te historie są ze sobą połączone. Jest wątek policyjny, jest wątek właśnie naszego głównego bohatera, czyli Norberta Krzyża, jest zaginiona dziewczyna, są trupy i tak dalej. Więc to się wszystko zgadza.
Czyli główny bohater cię irytuje po prostu.
Autor...
Irytuje to jest za mało.
Irytuje, to jest za mało. On mnie wnerwia.
Rozumiem.
On mnie absolutnie wkurza. Gdybym mogła tu przekląć, to bym użyła mocniejszych słów.
Czyli może jest tak, że pan Michał Zgajewski świadomie wprowadza w taki stan czytelnika, mhm.
Tak! No o, właśnie to chciałam powiedzieć. Dlatego powiedziałam to o tym bohaterze na początku, że ja nie znam drugiego takiego bohatera. Po prostu.
Który by tak cię...
Tak, który by wzbudził we mnie taką emocję wkurzenia, irytacji, nawet większych emocji, że tak powiem.
Mhm.
Ale to też jest właśnie, to są te celowe zabiegi prawdopodobnie, które autor robi, a mianowicie to, że ta narracja jest prowadzona jednoosobowo przez niego, on opowiada o sobie, co on czuje, jak myśli i to pozwala nam się właśnie dowiedzieć o tym człowieku jak najwięcej. No i stąd te emocje, których normalnie się nie ma. No bo ta narracja jest przeważnie prowadzona w trzeciej osobie.
Mhm.
Więc autor opisuje trochę ze swojej perspektywy, a tutaj jednak bardzo mocno możemy wniknąć w bohatera. Norbert Krzyż.
Rozumiem. Czy zakończenie tej historii nie rozczarowało cię?
<laughs> Nie, nie, nie. Ono... Znowu są te wątki, które są zmienne, te plot twisty, które powodują to, że już coś tam, wiecie, złapaliśmy, już coś wiemy, już gdzieś poszliśmy, a znowu się to wywraca. Więc tak, tu się wszystko zgadza.
No dobrze. Ja chciałem tylko, skoro Małgosia tak z tupetem <laughs> wspaniale rozpoczęła, to ja tylko chciałem Państwu powiedzieć, że my wczoraj byliśmy z Tolką na zakupach do szkoły, czyli zeszyciki, ołóweczki, gumeczki i tak dalej, te wszystkie pierdolety, które uwielbiamy. I znalazłem w jednym z Sklepie w sieciówce książkę za 12 zł. Kilian Jornet, Niemożliwe nie istnieje. To jest oczywiście historia o tym wielkim, chyba jednym dzisiaj z największych biegaczy górskich. On teraz aktualnie pobija rekord w zdobyciu wszystkich czterotysięczników w Alpach. Idzie mu to bardzo dobrze. Ja mam swoje zdanie odnośnie takich bicia rekordów, ale no wiadomo, żyjemy w takich czasach, że to jest bardzo medialne. Natomiast to jest wybitna postać, dwunastak w sklepie. Małgosiu.
Znaczy nie wiem, bo ty będziesz kontynuował?
Tak, ale ja dosyć dużo o tych książeczkach opowiadałem, to...
No to ja co? No, Tess Gerritsen.
Mhm.
No Tess Gerritsen to jest klasyk, jeśli chodzi o te thrillery medyczne. Ja uwielbiam postać głównej bohaterki, czyli detektywki Rizzoli. Ja wolę polskie kryminały, czy też polskie thrillery, bo mi się łatwiej wtedy właśnie z tymi bohaterami utożsamić.
Mhm.
Prościej mi połapać wątki, jeśli chodzi o imiona, nazwy i tak dalej, no bo wiadomo, Polska to Polska, a zagranica to zagranica, więc wolę rzeczywiście gdzieś tam w sercu moim gra zawsze Polska.
No.
Natomiast muszę Wam powiedzieć, że postać tej głównej bohaterki, detektywki, ona no to jest taka postać, no właśnie, która nie wzbudza takich emocji negatywnych, bo w ogóle takich dużych emocji ona nie wzbudza. Ja uwielbiam tę bohaterkę. Ona jest silną, twardą kobietą, filigranową, która musi udowadniać mężczyznom, że stanowisko, które posiada, absolutnie na nie zasługuje. Na każdym kroku ona się też dopatruje takiego jakby umniejszania trochę jej osobie wśród mężczyzn, nie?
Mhm.
No bo wiecie, no środowisko policyjne to jest takie, jakie jest. Przynajmniej to, które ja znam z opowieści. Więc myślę, że kobiety nie mają tam łatwo, jak w każdym takim bardzo męskim zawodzie. Zresztą odwrotnie też tak się dzieje. W zawodach kobiecych, nazywanych kobiecymi, mężczyźni też nie mają najprościej. No i ta nasza główna bohaterka rzeczywiście bardzo mocno z takim impetem, tupetem, pewnością siebie, trochę wbrew temu swojemu fizis, wbrew w ogóle swojemu ciału, próbuje rozwiązywać zagadki. No, rozwiązanie tej historii może mniej mnie satysfakcjonowało, może dopatrzyłam się tam...
A to jest chyba nie pierwszy raz, kiedy w książkach Tess Gerritsen samo zakończenie jakby stawiasz pod wątpliwość.
Nie.
Tak. Kiedyś opowiadałaś też o książce, w której też to zakończenie było to, coś jest z człowiekiem na statku.
No. Ale to nie była Tess Gerritsen, czy...
To nie była Tess Gerritsen?
Nie! To był Fricek czy Ficek.
A tak, przepraszam.
Przepraszam, nie obrażaj Tess Gerritsen.
A to była, najmocniej przepraszam ciebie i panią Tess.
Czy ja bym już dalej nie czytałabym dalej, bo Ficka nie czytam już więcej po tym abstrakcyjnym zakończeniu.
Rozumiem, rozumiem.
Natomiast chcę powiedzieć, że tutaj ono może nie było jakieś wybitne. To się zgadzało wszystko. Natomiast jakby pewien poziom zbiegów okoliczności poddałabym w wątpliwość. O, może tak <laughs> mówiąc, to jest to.
Rozumiem. Rozumiem. To ja Państwu jeszcze tylko doczytałem do końca książkę Marcela Mossa, 99 ofiar Tytusa Meyera. Jest zaskakująca.
Bardzo jestem ciekawy opinii. W ogóle jestem bardzo ciekawy Państwa zdania na temat różnych książek Marcela Mossa, bo wydaje mi się, że on w tych kryminałach też ukrywa po prostu jakieś tam przesłanie. Prawie w każdym...
No ale to Marcel mówił wyraźnie, że on zbiera tej inspiracje do swoich książek, bo mu opowiadają ludzie, on prowadził ten blog chyba, jak pamiętam, czy coś takiego i tam ludzie, młodzież właściwie, młodzi ludzie mogli do niego pisać w różnych sprawach.
Tak, tak. Tak, ale mi też chodzi o to, że porusza różnorakie tematy, bo jest i handel ludźmi, pamiętasz, czytaliśmy w książkach.
Tak.
Oczywiście zawsze jest zbrodnia jakaś, albo zawsze jest ten człowiek pokazany od tej złej strony, od tej czarnej strony mocy, ale przesłanie zawsze jest i zawsze gdzieś tam tli się w jego książkach jakieś pytanie, na które my sami sobie musimy odpowiedzieć. Także bardzo Państwu również polecam. No a to już opowiedziałem, to jest odkrycie.
No ty wcześniej nie czytałeś tego? To jakoś mam wrażenie, że tak jakoś dawno już to czytałeś, że miałam wrażenie, że już o tym opowiadałeś.
Tylko mówiłem. Tak, ale nie, bo tylko nagraliśmy malutki filmik na Instastory.
A, dobra, wszystko się zgadza, okej.
No ale to jest, szanowni Państwo, to jest... Ja Gosi to opowiadałem, bo to jest dla niej lektura obowiązkowa, więc i Państwu również polecam.
Będzie czytane.
No to tyle, szanowni Państwo, bo tak znowu dłużyzny zrobiliśmy straszne.
Ale ostatnio powiedzieliście bardzo ładnie i bardzo Wam za to dziękujemy, że możemy nagrywać tyle, ile chcemy, nie musimy się spieszyć, że czekacie na nas, no, wspieracie nas, kibicujecie nam. No i my Wam również, no.
No to my Państwu życzymy jeszcze tej kawałka niedzieli, która Wam zostanie bardzo miłej i spokojnej. I cóż, trzymajcie się ciepło.
<laughs> Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć.